Witam serdecznie, ja nazywam się Patryk Łania, a ze mną y, dzisiaj Jakub Salamondra, czyli kapitan?
Kapitan F C Bałcyn.
Kapitan F C Bałcyn. Wy oczywiście drużynę F C Bałcyny doskonale znacie, wiele razy słyszeliście już tę wspaniałą nazwę, no i nie mogę nie zapytać, dlaczego F C Bałcyny i czy mieliśmy rację, że jest to e, miejscowość, znaczy to mieliśmy rację, tylko czy to e, faktycznie ma z tym związek?
E, to wyszło tak, że F C Bałcyny to jest miejscowość, e, w której urodził się jeden z naszych graczy. E, nie mieszka tam zbyt dużo osób, ale historie z Bałcyn są naprawdę fajne, więc tak postanowiliśmy, że zro-, nazwiemy drużynę F C Bałcyny.
Może kiedyś tam jakaś B-klasa?
E, może kiedyś.
Może kiedyś, jak wygracie, jak wygracie P L trzy. No dobra, mamy Turbo Kozaka, P L trzy R-GOL. Kuba tutaj zgłosił się, zgłosił się właściwie. My poprosiliśmy o wytypowanie zawodnika, uznał, że jest najlepszy spośród wszystkich swoich kolegów, ale nie powiedział to.
<laughs> Nie, nikt inny się nie zgłosił po prostu.
<laughs> Nikt inny się nie zgłosił. Wiadomo, to jest oficjalna wersja zdarzeń. Konkurencję pytałem wcześniej, znasz, także nie tracimy czasu i zaczynamy.
To jedziemy.
No, jesteśmy już po wspaniałych konkurencjach. Kuba y, dość dzielnie walczył e, w strzale w poprzeczce, w poprzeczkę zero punktów, e, w rzucie rożnym zero punktów, ale na koniec zrehabilitował się i dwa razy podbił piłkę słabszą nogą, także nie jest ostatni, bo pamiętamy jeszcze o kolegach z Mąciwody ekipy.
Mąciwody, dojadę was. <laughs>
Już dojechał właściwie, także pozdrowionka. Jak było?
Fajnie było, szkoda, że się nie udało więcej niż dwa punkty.
E, No dobra, no to żeby nie przedłużać, e, w takim razie czekamy jeszcze tylko na pozdrowienia od ciebie, bo myślę, że chłopaki na to liczą i żegnamy się.
No to pozdrawiam Piotrka z naszej drużyny, który ma dzisiaj urodziny.
O, o, będziemy publikować w niedzielę, ale jak coś, to dzisiaj jest czwartek, także, e, także tak, my też się dołączamy do życzeń, dziękuję bardzo i czekamy na kolejnych śmiałków.
Także wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.